Drukarka stojąca obok mnie jest już na rynku ładnych parę lat. Nie oznacza to wcale, że model ten nie nadaje się do użytku w czasach obecnych. Tu Przemek z DrTusz i dzisiaj opowiem kilka słów o atramentowym urządzeniu wielofunkcyjnym, jakim jest Canon PIXMA G2410. Zapraszam do oglądania. Jak wspomniałem przed chwilą, jest to urządzenie wielofunkcyjne, więc umożliwia nam ono drukowanie, skanowanie i kopiowanie. Jego główną zaletą jest wysoka wydajność drukowania dzięki technologii zbiorników atramentu o dużej pojemności. Sprawia to, że można drukować duże ilości stron bez potrzeby częstej wymiany tuszów. PIXMA G2410 co prawda została wprowadzona na rynek w 2016 roku, to nadal wzbudza zainteresowanie osób szukających wydajnego urządzenia atramentowego do domu z dużymi nakładami druku. Drukarka jest niewielka i nie powinna być problemu z umieszczeniem jej na biurku obok komputera. Przy płycie skanera znajduje się prosty wyświetlacz LCD o przekątnej 1,2 cala. Nad ekranem, jak i pod nim, znajdują się przyciski z podstawowymi funkcjami do obsługi urządzenia. Podajnik na papier jest w stanie pomieścić do 100 arkuszy papieru A4. Obsługiwane rodzaje nośników to m.in. papier do druku wysokiej rozdzielczości, papier fotograficzny, fotograficzny błyszczący, półbłyszczący, matowy. Istnieje również możliwość druku kopert. Podajnik jest w stanie pomieścić ich do 10 sztuk. Szybkość druku w trybie monochromatycznym to do około 9 stron A4 na minutę, zaś w trybie kolorowym do 5 stron A4 na minutę. Myślę, że do zwykłych domowych wydruków taka szybkość nie powinna sprawiać większych kłopotów. Sporym minusem jest brak łączności Wi-Fi w tym urządzeniu. Jedyna możliwość połączenia się z drukarką to poprzez kabel USB, który, zaznaczam, nie znajduje się standardowo w opakowaniu wraz z urządzeniem. Drukarka nie posiada również funkcji automatycznego druku dwustronnego, więc nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu przewracać kartkę za każdym razem, jeśli będziemy chcieli wydrukować coś dwustronnie. W kwestii tuszów do Pixmy G2410 to producent przewiduje zbiorniki o nazwie GI 490. W przypadku tuszu czarnego wystarcza on do około 6000 stron oraz pozostałe kolory, które powinny wystarczyć do około 7000 stron przy 5% zaczernieniu kartki. Zamienniki, jak i oryginalne wkłady mamy dostępne na naszej stronie internetowej www.drtusz.pl. To już wszystko na dzisiaj. Canon PIXMA G2410 oferuje wydruk wyższej jakości, idealny dla osób, które potrzebują drukarki do codziennych zastosowań. Dodatkowo umożliwia drukowanie zdjęć bez marginesów. Dzięki zbiornikom na atrament o dużej pojemności drukarka ta może wydrukować znacznie więcej stron, nim wystąpi konieczność jego uzupełnienia.
Pomaga to zaoszczędzić czas i przede wszystkim nasze pieniądze. A jeśli odcinek Wam się spodobał, to zostawcie po sobie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał po więcej krótkich opisów drukarek. Wbijajcie na nasze media społecznościowe. Jesteśmy m.in. na Facebooku, Instagramie czy TikToku. Do zobaczenia. Cześć!